Posłuchajcie mego płaczu, płaczu. Wyznam to, co wyznać muszę, muszę. Ofiaruję wam swe życie. Nie chcę go mieć, nie chcę go mieć. Gdy po jednej stronie świata bawią się dorosłe dzieci, to po drugiej dziecko leży w kałuży krwi, w kałuży krwi. Czemu los tak okrutny jest i ludzie tak brutalni? Zaczynacie wojny swe, żądne krwi, krwi. Czemu los tak okrutny jest, tak okrutny jest i ludzie tak brutalni? Zaczynacie wojny swe, żądne krwi. Kiedy wreszcie zrozumiecie wasze błędy, winy wasze, kiedy wreszcie usłyszycie dziecięcy płacz, dziecięcy płacz. Świat jest wielki, tajemniczy, więc dlaczego tak robimy, że niszczymy życia jakie jeszcze w nim są? Czemu los tak okrutny jest i ludzie tak brutalni? Zaczynacie wojny swe, żądne krwi. Czemu los tak okrutny jest i ludzie tak brutalni, i ludzie tak brutalni? Zaczynacie wojny swe, żądne krwi, żądne krwi. Hej człowieku z samej góry, czemu jesteś żądny krwi? Ludzi odziać chcesz w mundury, z ich wierności sobie drwisz. Stańcie wielcy politycy, wojny swe prowadźcie sami. Niechaj więcej nikt nie usłyszy płaczu dziecka, które w zgliszczach szuka mamy, w zgliszczach szuka mamy.